Witajcie. Oferta kredytowa banków lub SKOK jest obecnie tak bogata i zróżnicowana, że nam jako konsumentom trudno jest się zdecydować, jaki rodzaj kredytu powinniśmy wybrać. Najczęściej zwracamy uwagę na takie kryteria jak oprocentowanie i czas spłaty. Wydaje się, że najkorzystniej jest wybrać rozwiązanie, w którym wysokość miesięcznych rat nie będzie zanadto obciążała naszego domowego budżetu. Pamiętajmy jednak, że cena kredytu to nie tylko odsetki. Przed podjęciem decyzji o zaciągnięciu takiego zobowiązania warto jest obliczyć jego całkowity koszt. Poza opłatą za rozpatrzenie wniosku czy za promesę kredytu, bank może nas obciążyć taksą za każdorazowe sporządzenie aneksu do umowy. Przy podpisywaniu umowy kredytowej ponosimy koszty prowizji, naliczanej najczęściej procentowo od kwoty kredytu. Kredytodawca może też od nas żądać opłat, na przykład za wydanie zaświadczenia potwierdzającego spłatę raty. Dodatkowe koszty mogą się pojawić także wtedy, gdy spłacamy całą kwotę przed terminem. W przypadku kredytów długoterminowych wymagane jest od nas często wykupienie ubezpieczenia na życie, co zwykle również wiąże się z poważnym wydatkiem. Warto jednak wiedzieć, że wysokość prowizji i oprocentowania kredytu możemy negocjować, zwłaszcza wtedy, gdy korzystamy z innych produktów oferowanych nam przez daną instytucję finansową. Od umowy o kredyt konsumencki możemy odstąpić w ciągu dziesięciu dni od daty jej zawarcia. W tym celu musimy sporządzić pisemne oświadczenie i przekazać je na adres wskazany w umowie. Najlepiej wysłać listem poleconym. Mamy także obowiązek natychmiastowego zwrotu całej pożyczonej sumy, chyba że została ona przekazana przez bank bezpośrednio sprzedawcy lub wykonawcy usługi, u którego zakup był kredytowany. Wówczas to on powinien zwrócić pieniądze. Odstąpienie od umowy nie jest jednak darmowe. Kredytobiorca zobowiązany jest uiścić określoną w umowie opłatę za jej zawarcie, czyli tak zwaną opłatę przygotowawczą, oraz pokryć koszty ustanowienia zabezpieczenia kredytu. Co więcej, odstąpienie od umowy kredytowej nie oznacza równoczesnego odstąpienia od umowy kredytowanego zakupu. Są to dwie całkowicie niezależne umowy. Dlatego, kiedy odstępujemy od umowy kredytowej, musimy liczyć się z koniecznością natychmiastowej zapłaty ceny towaru lub usługi. Pamiętajmy, że podejmując decyzję o zaciągnięciu kredytu, nie powinniśmy się kierować kuszącym sloganem reklamowym, lecz własnym zdrowym rozsądkiem. Jeżeli zawczasu dokonamy uważnej kalkulacji rzeczywistych kosztów, unikniemy przykrych niespodzianek. Do zobaczenia.